Siemano, drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście Age of History 3, trzeci odcinek. I dzisiaj będziemy chyba w sumie grali Nederlandcami, bo jakby zobaczcie, tutaj Polska ma tragiczną sytuację. I ja bym nie chciał grać, bo to może bardzo szybko się, rozumiecie, skończyć. Więc no, więc taka propozycja, widzowie, że zagramy Nederlandcami. Dobra, to w sumie zaczynajmy prosto, dobra. Na początek, dobra, zatrzymany jest czas, więc sobie zobaczymy. Jesteśmy pierwsi na świecie, ja nie mogę. To ciekawe. Punkt przewagi 2. Agresywna ekspansja, tak. Weźmiemy badania i atak jednostek plus 1. W sumie się przyda. Brak doradcy. Brak doradcy, no właśnie, właśnie. Matko. Brak doradcy administracyjny, no to utrzymywanie prowincji, koszt zwiększenia zasobów. No, on może być. Mamy doradcę innowacyjnego, więc to jest plus. No to tutaj chyba sobie weźmiemy. No, koszt budynków ekonomicznych to chyba się przyda bardziej. I tu do wojskowy, no to obrona plus 1. Efektywność oblężenia. A to w sumie to weźmiemy efektywność oblężenia, bo się przyda. Wyłącz. A, dobra. Armia kontrolowana przez SI, oczywiście, widzowie. Dobra, gdzie jest nasza armia? Tutaj, dobra. Armia. Dobra. Ja bym, widzowie, atakował Niemców. Jakby nie obchodzi mnie to. Niemcy będą miały <laughs> kłopoty. Luksemburg tutaj widzę też jest w nieciekawej sytuacji. Czechy tutaj urosły, jak pewnie wiecie, oglądaliście odcinek, no to widzieliście, co tutaj się stało. Białoruś wjechała w Polskę, no ciekawa sytuacja na świecie jest, tak. Jeśli chodzi tutaj o Europę, bo nigdzie indziej nie ma takiej sytuacji, więc no, dobra. Więc co by się przydało tak w sumie, czekajcie, tutaj jeszcze brak aktywnych badań. Promuj doradcę. Nie, nie będziemy. Akademia wojskowa, dobra. Tutaj pójdziemy w to raczej, myślę. Akademia wojskowa, to się przyda.
Bo i tak będziemy, widzowie, budować. <laughs> No i oczywiście stolica. Stolica się przyda raz. Dobra. Off, oczywiście. No to możemy puścić już czas. Jakby może być. Niech będzie. Poprawiona relakcja. Pogorszenie. No to za chwilę zniewaga leci w takim razie. Dobra. To jest USA. Nie, nie chcemy. Tu raczej nie chcę. Dobra, zatrzymujemy czas. Sobie chyba weźmiemy i zbudujemy jednostki. Bierzemy i weźmiemy sobie współczesną piechotę. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie ma. Nie ma już za bardzo. Dobra, no to dorzucamy i tutaj to się powinno złączyć, jeśli dobrze pamiętam z ostatniego odcinka. Obfite żniwa, największy producent. Nie wiem czego, reformacja armii. Co oni chcą? Rywalizowany, wygasa 24 wrzesień. Nie, nie, dzięki, nie chcę. Nie chcemy, nie chcemy. Ulepsz Akademię Wojskową, ulepsz Sąd Najwyższy. Ulepszamy, dobra. <laughs> Promować, czy promować? Pytanie. Okej. Opcje. A, nie, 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 dobra. To w sumie nie, to nie promujemy. Nie przyda się to nam. <clears throat> Okej, no to weźmiemy katedrę w Kolonii, skonstruuj cud. Jakby to się nam przyda. A katedra w Kolonii to... No, tutaj było, widzowie, no, tutaj. Ja tutaj trochę już zarabiam, a to o matko, o matko, ale mapa poleciała. Co tak daleko? Dobra, to by się tak przydało. Przydałoby się zwiększyć armię, żeby zaatakować tych Niemców. Ulepsz Akademię Wojskową dla generała. Okej, dobra, za chwilę będę ulepszał i tak. Co tu może zostać zbudowane? Jeszcze ten zamek bierzemy, dobra. Zamek. Misje dostępne, rywali. O, mam jeszcze punkt przewagi, no to dobijamy sobie <clears throat> badanie chyba. Czas rekrutacji.
Coś z oblężeniem. Czekaj. Dobra, czekajcie widzowie. Coś z oblężeniem. Guadelupa, o matko, co to jest? Punkt przewagi, no to atak jednostek jakby... Atak jednostek jest też najważniejszy, więc dobra. Mapa czasem mnie denerwuje, że leci w nie tą stronę, co chcę. Dobra. Stolicę, no ulepszamy. Dobra, trzeci level stolicy. Jest git. Akademię Wojskową. Akademia Wojskowa, kolejny upgrade. 250. Akademia... Nie, 350, przepraszam, źle spojrzałem. <laughs> Nie dla generałów, dobra. Dawać mi tą szybko kasę. A my możemy w sumie z nimi pogorszyć relację. Pogorsz relację z Niemcami. Neutralne minus 14. Nie no, pozdro. Akademia Wojskowa. Pyk. Gdzie to jest? A, tu. Myślałem, że mi gdzieś zniknęło. Dobra. Jest git. Na razie widzowie trzymamy się, trzymamy się. Możemy sobie wybrać rywali, a rywali no to niech będzie, o matko, Polska. Belgia. Belgia. San Marino. Dania w sumie. I Austria, czekajcie widzowie. Kurczę, nie mogę zobaczyć. Dobra, nie, trzeciego nie wybieram, jakby jest dobrze. Dobra, możemy sobie jedno, o. Dobra. Mamy jedno, dobra. Stopuj czas, bo ja tutaj muszę jeszcze dobudować armię. Gdzie to było, gdzie to było? A, tutaj, dobra. Mam 200 tysięcy armii, wow. Współczesna, kurczę, piechota, dobra. Nawalamy tego, ile się da. Dobra. Dużo tego jest. Niech się buduje. Mam 20, minus 28, za chwilę będziemy mogli wypowiedzieć wojnę. A w sumie możemy poczekać, jakby zbytnio się nie śpieszy mi tutaj. Ekonomia, ekonomia, by tutaj trzeba było zainwestować trochę też w ekonomię, żeby było lepiej. I lepiej kaska tutaj przychodziła oczywiście. Więc sobie tutaj pobudujemy trochę.
Jest! Zbudowaliśmy ten cud wreszcie. No to nieźle, no. Dobra, mamy 32. Minus 35! Wow! To naprawdę Niemcy są naprawdę takie zdenerwowane chyba widać na nas. Albo nas nie lubią. Nie lubią nas po prostu i tyle. Widać. Za chwilę Okej. Dobra. Jakby wypowiadamy za chwilę wojnę i jakby o kolejny cud skonstruowany. To bardzo dobrze. Dania nasz rywal. I Austria, czy mi się chce na tą Austrię? Wysokiej jakości meble, rewolucja odzieżowa, rosnące koszty budowy, no to nieźle. Nie powiem, że nawet nieźle idzie nam, widzowie. To tak, to możemy budować już niejakie na przykład takie jak rzeczy jak świątynia. Świątynię sobie nawalamy gdzieś tutaj. Przydadzą się. Co możemy jeszcze budować? Amfiteatr, biblioteka, szkoła. No szkołę trzeba dawać tutaj. Muszą się uczyć ludzie, żeby byli porządni, tak? To jest najważniejsze też. Co dalej? Uniwersytet. Takie, nie wiem, może dwa przy stolicy są. Niech będą po prostu tyle. Ratusz, sąd, szpital. Szpital. Jeden szpital na cały kraj, nie no, nieźle. Palisada, mury obronne to się nawet przydały. Zamek, koszary, poligon, centrum poboru, zbrojownia. O matko, ile tego tu jest? Dobra, mury obronne, gdzie wy? Dobra, tu jesteście. Mam was. Tu, żeby... Dobra. <clears throat> Niekorzystne. Mam 42. Dobra. Dawać, dawać. Pogorszenie relacji. Okej, dobra, dobra. Do 50 musi dojść, tak? Prędkość 4 na 5, dawać, dawać. Szybciej tą armię. Musimy przygotować się na armię. Dobra, 50 tysięcy, dobra. Git, możemy... Wypowiadamy wojnę.
Halo? <laughs> No to nieźle, widzowie. To wygrana. Czekajcie. O. Postaw żądania. Nie. Matko, jak ja to klikam, nie? Egzekuj żądania. Potwierdź. Niemcy? Nie ma Niemiec. Pozdro, dobra, teraz lecimy na Luksemburg. Luksemburg. Nawet na Belgię byśmy mogli, ale najpierw Luksemburg, bo jakby on jest strasznie mały. Halo. Żołnierze nie chcą mi pójść w tą stronę, co ja chciałem. Dobra. To od razu, widzowie, pogorszymy relacje sobie z Luksemburgiem. Luksemburg to jest małe miasto, które no jest małe. Dobra. Niech będzie tutaj. I ja, widzowie, będziemy mieli chyba najbardziej potężną armię na całym świecie, jakby. To jest mocne. Mam 50, za chwilę będziemy, widzowie, mieli. Dobra, niech się to tam tworzy. Bo jakby ten Luksemburg tu na luzie dojedziemy, widzowie. To tutaj nie widzę żadnych problemów w razie co. W jakim stanie? Jest w stanie... W stanie chyba wolnym, coś takiego pisało, widzowie. Szczerze nie mam pojęcia, nie patrzyłem na to. A dobra, możemy wypowiedzieć. Wypowiadamy wojnę. No i zepsułem całą armię. A dobra, będziemy mieli dwie armie, jakby. <clears throat> Dwie armie to też jest lepiej jakby.
Ale za to, widzowie, niezła muzyka leci w tle. Oczywiście mamy zapisywanie, zapisywanie oczywiście. I podbiliśmy te najmniejsze kraje, że jeszcze została ta Belgia w sumie, no. Mamy już całkiem ładny teren w sumie. I możemy chyba... O, jeszcze coś tutaj mamy. Okej. Coś jeszcze jest? Tutaj jeszcze jest. Okej, dobra. Dużo misji dzisiaj, <laughs> widzowie, zrobiliśmy. Mamy generała? Tutaj nie mamy generała. Bierzemy tego ziomeczka. Będą dwa wojska będą jakby pogorsze relacje. Belgia. O, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czy to na Danię leci? Dania minus 15. Oh my god. A Polska? Minus 25. O Jezu. A Białoruś? Minus 51, no to nieźle. To naprawdę, widzowie, nieźle. Mamy dobrą nawet armię. Dobra, mamy już minus 38, to możemy... Czekaj. Hiszpania, nie, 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 nie. Ojej, oj, ojej, oj. Ale jakby to szybko przejąć, no to widzowie, no to będzie lepiej. Chwila. Zapomniałem, <laughs> widzowie, gdzie tu się sprawdzało. Chwila. No, numer 1 mamy. Okej, Nederlandsy. W stanie wojennym, okej. No to wypowiadamy wojnę. O, że... A... Dobra, widzowie, lecimy. Jest, widzowie. I jeszcze jeden kawałek. Jest, dobra, mamy. Mamy, stop, stój, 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 stop, stop, czas, stop, czas. Postaw żądania. 100% mamy, jakby. Nie ma Belgii. Łatwo z wami. <laughs> XD po prostu. Mamy, widzowie, plus taki. Możemy sobie więcej armii zrobić teraz. To jest ten plus. To taki z 1000 walniemy na to.
Dobra, za dużo wydałem. I tutaj też weźmiemy z taki 1000 może. A to nawet możemy dać. Tego dużo. Myśliwiec. No i lecimy w piechotę jakby. Okej, no to teraz możemy pyk, 5 na 5 prędkość i to niech się tworzy jakby. <clears throat> Szczerze? Ciekawy jest. Pogorszenie relacji. Oj, oj, oj. To nieciekawie. Nieciekawie w takim razie. Jak pogarszają sobie z nami relacje, to będzie chyba najwyraźniej jakaś wojna. No i zapisywanie, widzowie, ale no jest jakiś progres, jakby powiem. To nie Francja. Czwarci są. Wspierające jakby. Ja wolę poprawić relacje niż pogorszyć u nich. Bo oni no <clears throat> mają tereny swoje i no dosyć duże. Ja bym, widzowie, teraz poleciał w sumie na Czechy. Czy oni mają jakąś sojusz z Polską? Pytanie. No co wy już tutaj stoicie, no. Ja nawet z wami... O, poprawianie relacji, no. Czemu stoicie tutaj? Ja nie rozumiem tego. Oni stoją specjalnie po to, żeby tutaj czekać, jak coś się wydarzy, no. Dobra. A Portugalia, oni mają sojusz ze Szwajcarią. Szwajcaria, Szwajcaria, Szwajcaria. Tutaj jest, okej. Pytanie, co to było? To małe takie tutaj. Liechtenstein. Oni nie mają żadnego sojuszu, jakby. Wow. Nagle, widzowie, jestem pierwszy na świecie i nagle każdy musi mnie wielbić, tak, bo od razu wiedzą, że zginą. Dobra, mam 114 tysięcy armii, widzowie, to jest pokręcony odcinek, będzie... Już jest 200 tysięcy armii, jakby... <laughs> Francja uciekła, jakby to jest... Okej, rozejm, dobra, z Hiszpanią to rozejm, dobra. To możemy zaatakować Austrię. Serio? <laughs> Jakby... Pogorszę relacje, mnie to nie obchodzi, jakby... Pogarszamy. Już jest 2049, nie no! Dawajcie. Śmierć dowódcy, oh my god. To nie ciekawie. <clears throat> 129 tysięcy, 127 tysięcy. Chwila, chwila. Jest misja. Dobrze, dobre wieści. Pytanie. To nie było tutaj. No i teraz problem, bo ja widzowie zapomniałem, gdzie to jest. To, że może to. Że ja nie steruję moją armią, zapomniałem, gdzie to było. Dobra, mamy tu misję jakby. Chwilę. Jakby ja muszę sobie przypomnieć, gdzie to było. Szybka. Szybka zamiana jakby. Jakby. Co jest grane? Jakby już nie mam nic. Wszystko pokazuje mi, że mam misję, ale dobra. Stolica 400, 450, 500, 600, 700. Dobra. Ulepszyłem na maksa stolicę, to jest plus. Ale widzowie, powiem tyle. Dobrą stolicę mam, jakby to jest najważniejsze. Możemy dowalić jeszcze tutaj trochę armii. Nie zaszkodzi tym. Dawać mi to wam. Dobra, zapomniałem. Dobra, będę sam po prostu nawalał w to. Będziemy, widzowie, sami to robili. Który dowódca mi padł, bo... Okej, dobra, chyba. Wyłącz, włącz. Dobra, włączyłem. Dobra, włączyłem. Chwila, chwila. Mam tutaj coś jeszcze. Punkty przewagi, dobra. Atak jednostek. Atak generałów. Dwa razy, dobra. To tak, to teraz oni powinni mi... Rzecz biorąc, powinni mi teraz widzowie... Dobra, widzowie. Ogólnie rzecz biorąc, to by było na tyle. Nie udało mi się kawałka tego, jak całe Czechy tutaj pokonać, ale pokonałem je, tak? Udało mi się. Mamy dużą armię, więc to by było na tyle. I piszcie, czy chcecie... Po prostu piszcie, czy chcecie kolejny odcinek z tego i jako tako drugi odcinek do tego, jak kolonizuje cała Holandia Europę. A to by było ode mnie. Cześć. Pa.